Witam kochani, wybrani. Dzisiaj jest dziesiąty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chciałem poruszyć, są dwie wojny i jedna wojna jest prawdziwa, druga jest fałszywa. Czyli Chrystus wygrał wojnę prawdziwą, nie stosował prze-, przemocy i zwyciężył świat. Ewangelia Jana szesnaście trzydzieści trzy. I dlatego mamy się bać tych ludzi, co zabijają ducha życia. Bo Chrystus mówi do swoich uczniów: nie bójcie się tych, co zabijają ciało, tylko tych, co zabijają ducha życia. Czyli diabeł zabił Ewę kłamstwem, powiedział, że nie umrze i że będzie mądra. No i wiadomo, o co chodzi. Chodzi o, o to, że diabeł dał władzę i mądrość i pieniądze i śmierć swoim wyznawcom, co go naśladują i spełniają jego wolę, a Chrystus wyzwolił swoich uczniów. Ale musimy naśladować baranka sto procent w jego prawdzie, miłości, w jego duchu prawdy. Czujemy jego, że on też cierpiał, a nie miał grzechu. My mamy grzechy, które Chrystus nam odpuścił. Jeśli walczymy jego orędziem, miłości, prawdy i sprawiedliwości, to zwyciężamy. Czyli apostoł Paweł napisał, w jaki sposób mamy walczyć. Dziesiąty rozdział od trzy do, do sześć. Nasz oręż nie jest cielesny, gdyż yy, walczymy. Piąty. I wszelką pychę podnoszącą się przeciwko poznaniu Boga, czyli Chrystus jest Bogiem, zmuszamy wszelką myśl do poddania się posłuszeństwu Chrystusowi. Yy, tak, okularów nie wziąłem, słabo widzę, ale myślę, to się wgra. Yy, tak, czyli posłuszeństwo Chrystusowi. Ci ludzie walczyli, wiadomo, w świecie diabła, czyli nie są bohaterami Chrystusa, bo Chrystus nie stosował, nie stosował przemocy fizycznej, nakarmiał, wskrzeszał, uzdrawiał, czynił miłość i dobroć i prawdę i sprawiedliwość. Także Chrystus wyzwala, jako Syn Boży nas wyzwolił wtedy, trzydzieści siedem, osiem, osiem, trzydzieści sześć. Jeśli więc Syn Boży, czyli Chrystus wtedy wyzwolił wszystkich, was wyzwoli, rzeczy, yy, wyzwoli, prawdziwie wolni, wyswobodzeni będziecie. Czyli z grzechu, śmierci i kłamstwa, bo wszyscy ludzie umierają, są niewolnikami grzechu właśnie Adama, Rzymian pięć dwanaście, ale Rzymian pięć dziewiętnaście, Chrystus nas wyzwala Jego prawdzie, w Jego miłości, w Jego, Jego naśladowaniu. Także tylko w imieniu Jezus jest zbawienie. Dzieje apostolskie, czwarty rozdział od dziesięć do dwunastu.
I to się stało właśnie, że Chrystus zniszczył śmierć, pokonał y, diabła, wszystko unicestwił, dokonało się zbawienie. Jako dobry pasterz Chrystus chce, żeby jego owce, które poginęły z domu Izraela, poszły za nim, nie za Jehową amerykańskim, który zniewolił, bo Chrystus właśnie zwyciężył tutaj Jana szesnaście, trzydzieści dwa. Oto nadchodzi godzina, owszem, już nadeszła, że, że się rozproszycie każdy do swoich i mnie samego zostawicie, lecz ja nie jestem. Jestem sam, bo Ojciec mnie, Ojciec jest ze mną. Czyli jego ojciec, nasz dziadek, był z nim. Teraz Chrystus jest moim ojcem w niebie, Mateusz dwadzieścia trzy, dziewięć. Ale wy mnie zostawiliście, tak? Ale ja mam ojca, Ewangelia Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Nie jestem sierotą. I trzydzieści trzy. To powiedziałem wam, abyście we mnie spokój mieli. Pokój, mówią, wojny prowadzą, spokój Boży daję wam. Nie jak świat daje, ja wam daję. Jana czternaście, dwadzieścia siedem. To wam powiedziałem, powiedziałem wam, abyście we mnie spokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat kłamstwa diabła złego, bezprawia, bo diabeł ma świat zakłamany, gdzie daje kasę, morduje ludzi, daje im stołki władzy i mądrość chorą. Jakuba trzeci rozdział, demoniczną, złą mądrość dla swoich celów, pragnień cielesnych, Rzymian ósmy rozdział. Także Chrystus jest najlepszym żołnierzem i On wyzwolił świadków Jehowy, ale oni nie chcą przyjść do Chrystusa. Galacjan pięć jeden, Chrystus wyzwolił nas, abyśmy w tej wolności żyli. Stójcie więc niezachwianie i nie poddawajcie się znowu pod jarzmo niewoli. Czyli świadkowie wolą stać u niewolnika, w niewoli amerykańskiego niewolnika, co zniewala kłamstwem. I w kłamstwie Armagedon właśnie, oczywiście Armagedon to jest ostatnia bitwa, gdzie Chrystus, baranek, zwycięży. Bo objawienie siedemnaście, czternaście, kto zwyciężył? No, baranek zwyciężył i wybranie jest już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jest wybranie. Nie ma pionierów, są anioły. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, czyli trzymamy się Słowa Bożego i w Słowie dla nas są tytuły od Chrystusa. Rzymian osiem, dziewiętnaście. Jesteśmy, jesteśmy synami Bożymi. Syn Boży, drugi Koryntian, szósty rozdział od dwa, jeden do osiemnastu. Synów i córek, Chrystus jest Bogiem Wszechmogącym. Apostoł Paweł, Dzieła Apostolskie, dziewiąty rozdział. Nie znał nikogo oprócz Chrystusa. Pierwszy Koryntian, drugi rozdział, drugi werset. Także ja bym mógł ich wyzwolić jako syn Chrystusa Króla, ale oni nie chcą słuchać. No ale są. Mamy przekład Nowego Świata i ostatnie nowości. <clears throat> Król króluje, Pan panuje.
Mhm. Także Chrystus jest królem, nie Panem. Bo Pan Jehowa to jest grecki Bożek Pan, a Jehowa to jest, to jest firma osiem milionów. Mateusz siedem piętnaście, że oni nieświadomie stoją na zagładę, swoją zagładę Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem, bo pozbawiają organizacja, znaczy nie oni, bo oni są nieświadomi albo nie szukają prawdy, po prostu mają miłość chorą, nie szukają sprawiedliwości Chrystusa. Jest czas Sodomy Gomory i szukajcie sprawiedliwości. Bo trzy osoby były w Sodomie Gomorze, jeszcze rodzina im się, Lot, Lot rodzinę miał podzieloną, także nikt na siłę nie mógł Lot zbawić swojej żony, także świadkowie jako system rozbijają rodziny, a ja im błogosławię, by ich rodziny się nie rozbiły. Jak mają rozbite, to niech będą aniołami. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Błogosławię.